Wypuść mnie, pindolu, a spełnię.
Szanowni Państwo, informujemy, że z nocy 26 na 27 października nastąpi zmiana czasu z letni na zimowy. Wskazówki zegarów zostaną przesunięte z godziny 3 na 2. Część pociągów pojedzie według zmienionego rozkładu jazdy. Prosimy o sprawdzenie godzin kursowania pociągów na stronach internetowych oraz infoliniach przewoźników.
Oh God, duck!
Oh God, Steve!
Do you ever get tired of being random? Me neither.